Piątka nowych loli zgłosiła się, że chcą się dostać do Krainy Loldu. W tym Queen Bee, Miss Sour, Sofia i Karol i Sylwia. Bardzo ciekawe wyzwania. Czasami nawet będą one bardzo trudne.
Nie, ale to jest nie fair.
Czasem będą nawet płakać, a czasem śmiać się do łez.
Roxy, gra to gra.
Będzie ciężko.
To jest nie fair, bo jak ktoś przegrał, to już przegrał, a nie, że teraz mamy głosować. To nie może tak wyglądać. Nie przesadzaj. Może przegrać, żebyś ty tego nie robiła. Lucjan, ciebie to już widzę, że totalnie zatkało. Aleja Loldu.
Sklep plastyczny LOL, kino LOL, kawiarnia LOL, okularownia Loldu.
I wiele, wiele innych fajnych rzeczy. To nie tylko tyle. Zapraszamy do serii Loldu. Nagroda to wstęp do Krainy Loldu i uwaga, uwaga. Taka duża nagroda. A co to jest, to się dowiemy, jak Lole przejdą do Krainy Loldu, czyli do naszego filmu. To są takie castingi. Kraina Loldu.
Nowa część wkrótce.